To kto kupuje Mokkę w takim razie?
Nie no, z punktu A do B.
Grzyby? Z punktu A do B.
Przez punkt G.
Przez punkt G? Może być przez punkt G.
Tak jest dobrze.
Nie wiem, gdzie ty jeździsz.
A to jest wyjątkowy, rewolucyjny odcinek. Wprowadzamy zupełnie nową koncepcję.
Jakość.
Nowa jakość.
I jakość też.
Zwróćcie uwagę.
Mamy podobne samochody.
Nie, stoimy po innych stronach niż zwykle. To jest który odcinek? 50. któryś już.
Nie wiem.
I stoimy inaczej.
Stoimy inaczej.
Cóż za zmiana. Dobra zmiana, dobra zmiana.
Ale zmiana. Tym razem porównanie takie trochę dziwne i bez sensu, bo samochody są bardzo do siebie zbliżone. Mają ze sobą...
Jak na nas nietypowo.
Jak na nas to jest nietypowe. Mamy Opel Mokka 1.4 Turbo 140 koni, benzynowy, z napędem na obie osie i proszę bardzo, Mazda CX-3, dwulitrowy benzyniak, 150 koni i napęd na obie osie. Jedyną różnicą jest to, że ja mam automat, a ty...
No właśnie, ja wiedziałem, że Robert coś w tym porównaniu
No i że on ma turbo, a ty...
No,
A to jest właśnie zamierzone. To jest zamierzone.
to jest zamierzone. Tak, bardzo zamierzone, proszę.
No i co? Otóż większość silników zdownsizowanych ma to do siebie, że żłopie 3 razy więcej niż twierdzi producent, a tutaj tego nie ma.
Nie, to jest całkiem udany silnik.
To nie jest wcale taki To prawda. I nawet mechanicy mówią, że on się aż tak strasznie często nie sypie.
Wiesz, nawet, o, nowoczesny samochód.
No. Tak.
RI1234YF. To tutaj akurat będziemy niekonkurencyjni, bo ja też chyba mam jeden RY1234F.
Nowoczesność w domu i w zagrodzie.
1234 zł za wymianę.
No, nowoczesność w domu i w zagrodzie. Ekotek, ekonomiczny, mały, w miarę dynamiczny, dosyć kulturalny jest nawet ten silniczek. Naprawdę, napęd jest niczego sobie.
No. Zgadza się. Co jak co, ale to się Oplowi udało.
O, otwieram.
O, i to jest silnik, proszę bardzo.
No.
2 litry, duża pojemność.
Żaden downsizing nie będzie pluł nam w twarz.
150 koni mechanicznych i tu widać, że tych koni jest dużo.
No, bo i silnika jest dużo. No.
Czynnik w układzie klimatyzacji, tak jak mówiłem, R1234Y.
A i tam trzeba się do niego przyzwyczaić, no.
Czyli tak samo trzeba się przyzwyczaić, tak.
Co my tu mamy? Turba nie mamy.
Nie mamy turba. Tutaj mamy akurat klasyczny silnik wolnossący, znaczy taki nie do końca, no bo on ma trochę wyższy stopień sprężania, pracuje w innym cyklu.
Podoba mi się. Tak. Tak właśnie.
Ogólnie całkiem fajna jednostka.
Ale czterosuwowy jest.
Czterosuwowy, dokładnie tak. Całkiem fajna jednostka i przy okazji, tak jak w Oplu, w miarę oszczędna. Chociaż na niemieckiej autostradzie muszę wam powiedzieć, że zbiornik wystarcza góra na 300 km.
Mimo... Powiem ci, że tylko przez chwilkę siedziałem w tym samochodzie, ale strasznie mi się spodobało wnętrze. Bo wnętrze zupełnie nie wygląda jak na wnętrze auta w tym segmencie.
Powiem tobie tak, to wnętrze wygląda dobrze, zanim nie zaczniesz dotykać, ale to za chwilę.
Tego?
Zacznijmy od tego, który mi imponuje swoją bezsensownością. Uwaga, tu jest bagażnik. O imponującej pojemności, proszę bardzo. Mieści się bańka z płynem do spryskiwaczy i apteczka. Parę apteczek by się zmieściło. Mamy taką gumę, to fajne jest, bo jakbyśmy coś wozili, to nam się rozlewa. Ale ta guma nas nie interesuje teraz.
Przykład półtusze.
Mamy podwójną podłogę. Fajna rzecz niby, bo tutaj można coś Tą podłogą schować, na przykład taki płyn do spryskiwaczy, proszę bardzo, chowamy. I się nie mieści. No się nie mieści, no. Nawet płyn do spryskiwaczy. Mamy dojazdowy głośnik niskotonowy.
On jest odjazdowy.
Odjazdowy też, bo radio gra całkiem fajnie.
Odjazdówka.
No koło by się raczej tutaj nie zmieściło jednak, ale głośnik.
Mamy kompresor za to.
Mamy kompresor, gaśnicę, tak.
Z klajstrem.
Tak. No.
Coś do samoobrony.
Coś jest tak, bagażnik. W tym przypadku nie imponuje mi w ogóle, bo naprawdę mógłby być większy.
A to błąd, bo to jest kobiece autko. A może to i dobrze, wiesz, bo to jest kobiece autko. I żeby tak jak się kobietę wypuści tym samochodem na zakupy, to żeby za dużo nie wydała.
To nie brzmi dobrze, jak się kobietę wypuści.
Kobietę wypuści.
To się wytnie. Bagażnik większy, dużo większy.
Dużo większy.
No ale to pod spodem to...
Też jest podwójna podłoga.
A nawet potrójna.
I proszę bardzo.
I koło zapasowe. To lubię.
Koło zapasowe.
Tak, to się przydaje na polskich drogach nadal niestety.
Tak.
Przejdźmy do merytoryki.
Przestrzeń bagażowa, tryb pięciomiejscowy.
Tryb pięciomiejscowy.
350 litrów.
Chwileczkę.
A, to w Maździe.
To w Maździe.
Chwileczkę.
Ale to nie wiem jak. Muszę tutaj, ta gwiazdka jest, przepraszam. Gwiazdka.
No, proszę pana.
Czekaj, bo gwiazdka tutaj była. Wartość dla pojazdu bez pakietu safety. Co ma bezpieczeństwo do bagażnika?
Tego nie wiem, natomiast niestety według danych technicznych to rzeczywiście różnica jest... Nie ma różnicy.
A, to ja tutaj. A, bo tam jak się wyciągnie tą podłogę podwójną, to wtedy jest pewnie te 350 i zostawi się ją w domu.
No tu jest 356 według danych, ale to jest większe 356.
Ale one są większe. To jest jakiś większy 356 litrów, tak.
Właśnie, tak, to jest większe 356 litrów.
Tu wchodzą te dwulitrowe pety, a tam litrowe pety.
No.
Takie butelki.
Alan, czy to jakąś ten, w jakiś ogródek w piwnicy zakładasz, bo takie żarówki potężne?
Tak. Przeprowadza się pod miasto, będzie ogrodnikiem.
Ogrodnikiem.
Dobrze, a teraz proszę bardzo.
Będę produkcję w domu robił.
Proszę bardzo, zajmij miejsce z tyłu.
Uwaga, zajmuje miejsce z tyłu.
Bo ja to się zawsze zmieszczę, to bez sensu jest, ale ty się usiądź.
Znaczy, z wsiadaniem jest źle.
I siadasz i siedzisz za mną, to pamiętaj, za mną zawsze jest dużo miejsca.
Z siadaniem jest źle. Zadziwiająco miękka kanapa z tyłu.
No tak.
Wsiąkłem w nią, bym powiedział.
Ale?
Miękko.
No ale?
Ale no tak się zastanawiam. Z przodu jakoś ładniej. <laughs>
No, no.
No ale no nie jest tak źle, ale miękko.
A ci, co jechali z tyłu, narzekali.
Na co?
Na to, że siedzą prawie na tylnej osi i strasznie ich buja.
Wiesz co, ja narzekam trochę na to, że tutaj ten uchwyt jest tak na wysokości mniej więcej mojego czoła i
Pokaż swoje czoło, tam już się uderzyłeś w Skodzie.
jakbyś pojechał gdzieś po jakichś wertepach, to podejrzewam, że mógłbym się trochę rypnąć.
No.
O, tutaj o takie twardsze. Siada mi się stanowczo lepiej i w tym samochodzie jest troszkę wyżej jednak.
No. No bo on jest wyższy. To widać.
Kanapa nie jest... Tak, kanapa nie jest taka miękka.
Kanapa nie jest tak nisko.
Nie zapadam się w nią.
Ale widać twoją głowę tutaj. Nie chowa się za dach.
Wsiada się stanowczo wygodniej.
Chyba drzwi są, otwór jest chyba większy.
Tak, jest stanowczo większy i się wsiada wyżej troszeczkę, więc się wsiada, a nie wsuwa tak jak w tamtym.
Jest większy, bo samochód jest wyższy. No właśnie.
Nie jest aż tak przytulnie.
Bo to jest Opel. Ma być po niemiecku.
To jest.
Jest po niemiecku.
Jest po niemiecku.
Schoweczek drugi.
Ale przyznać musisz, że wygląda to dosyć smutno w środku.
Schoweczek trzeci. Wiesz co, wygląda to dosyć smutno, ale dotknij tutaj tą deskę rozdzielczą. No.
No miękka. Wygląda jak twarda, jest miękka.
Wygląda jak twarda, a jest miękka.
Ale wygląda smutno.
Wygląda smutno. To co, usiądziemy teraz to?
No, chodźmy do Mazdy.
No ładnie wygląda.
No zobacz, deska rozdzielcza wygląda jak w samochodzie.
Tutaj mamy skórkę, tak. No tylko o! Wygląda jak miękkie, a jest... Znaczy nawet nie wygląda jak miękkie, no.
No, takie... Nie, no nie wygląda źle. Tu mamy jakiś taki pseudokarbon.
Tak?
No nie wygląda źle.
Bym pokazał tobie, jak to się rysuje, ale nie będę niszczyć samochodu, no.
A mi się nadal podoba. Nadal mi się podoba.
Ale jest twarde.
Ale jest twarde, no. Ja lubię, jak deska rozdzielcza w samochodzie jest.
A co ty łbem walisz tą deskę?
Ale ja lubię, jak jest miękka, no. Po prostu, no. Nie mogę lubić, że...
Twardym trzeba być, a nie miętkim, no.
Ale deska rozdzielcza powinna być tak, karbonik.
No to masz karbonik, o, sportowo.
Bardzo fajne te przyciski do sterowania na kierownicy.
Ale zobacz, zobacz.
Tutaj mamy radar, możemy sobie odległość od samochodu.
Ale zobacz,
Tutaj mamy komputer pod ręką, tu telefon, odebranie, włączenie.
to daj mi dojść do słowa, tak chociaż na chwilę.
Zaraz ja tu mówię o kierownicy, biegi za kierownicą, z których nikt nie korzysta. Tutaj, proszę bardzo, system start-stop, monitorowanie martwego pola, wyłączenie kontroli trakcji.
Jak to nie? Znam takich, co pstrykają.
Mnóstwo rzeczy, które są. Mówisz?
Idealne, doskonałe. Każdy wie, jak tego używać, jak tym nastawić klimatyzację. No każdy to zrozumie, a nie tam 150 różnych guziczków.
Raz się ustawia i jest dobrze, no. Tak? Proszę bardzo, proste w obsłudze, czekaj. Dźwięk niech wyłączy. No to teraz proszę bardzo.
A ja mówię o klimatyzacji.
A ja mówię o radiu i systemach różnych dziwnych, proszę bardzo.
A to już o tym mówiliśmy w innych Mazdach, że rzeczywiście nie jest to do końca dopracowany system.
O! Aplikacje. No po co mi aplikacje w samochodzie?
Jak to po co? To jest nowoczesne teraz, tak ma być.
Po co mi aplikacje w samochodzie?
A po co ci aplikacje w komórce?
W komórce to co innego, to jadę samochodem. No nie podoba mi się to, no. Może mi się nie podobać, tak?
Czepia się. No po prostu się czepia.
Tak czepiam się. No bo to mi się, to liczyłem na to, że to...
Ale tu masz, o, to macaj tu, o.
A tu się pobrudzi. A tu wszystko, a
A macaj tu, to w rękawiczkach macaj, czystymi łapami macaj.
tu dół, góra, góra powinna być.
Dobra, dobra, proste.
Ale nie, sam się zatrzyma.
Ja wolałbym nie.
No teraz to już nie.
Wolałbym nie. Wiem, on się zatrzymuje sam i to jest jedna z tych rzeczy.
Tak gwałtownie.
To jest jedna z tych rzeczy, których nie lubię. No.
Robi to bardzo szybko i zdecydowanie.
Tak, tak jak pierwsze Volvo z tym systemem. Niestety Mazda się zatrzymuje przed szlabanami brutalnie. Jest to zupełnie niefajne.
Ale skutecznie, no.
Nic nie widzę.
Jeszcze nie wjechałem w żaden szlaban.
<laughs> A bez tego systemu wjechałeś?
Nie.
No i sam widzisz.
No.
No dobra.
Design Kodo dusza ruchu. Faktycznie wygląda dobrze.
Kodo dusza.
Zegary fajne.
Czekaj, bardziej mi się to coś tam, poczekaj, to jedność jeźdźca z...
Czekaj.
Jinbai Tai.
Jinba Itai, czy Jinba Itai, tak, to jest piękne. Samochód i kierowca rozumieją się intuicyjnie, zupełnie jak koń i jeździec połączeni w jeden organizm w tradycyjnym japońskim łucznictwie Yubusame.
Powiem ci tak.
A ty masz konia?
Aha, no więc mam, ale ostatnio, więc jeśli chodzi o zrozumienie konia z jeźdźcem, to różnie bywa.
Więc...
Bardzo często bywa tak, że koń w jedną stronę, jeździec w drugą. Zwykle koń wychodzi na tym lepiej.
Nie, tutaj akurat fajnie jest, fajny. Napęd fajny, tak.
Mówisz?
Jak się tak trochę ślisko było, to naprawdę ten...
Ale ta skrzynia tak coś, ona nie do końca robi to, co ja bym chciał.
To akurat też to zauważyłem. Zwłaszcza jak jechałem niemiecką autostradą.
A gdzie była ta niemiecka autostrada?
Jak to gdzie? W Niemczech.
A.
W Niemczech. W Niemczech na niemieckiej autostradzie.
Znaczy już w tej chwili tam nie ma Niemiec, ale kiedyś były.
<laughs> Właśnie tego się obawiałem.
No jak się jedzie tak szybciej tym samochodem, to on tak miesza tymi biegami w jedną, w drugą stronę, nie wiem w którym.
No właśnie, też odniosłem takie wrażenie.
Trochę zawieje wiatr, rzuca do góry. Przestanie wiać, wrzuca do znowu, znaczy rzuca w dół, rzuca do góry. Do tego przyzwyczaić.
Tak, deska mi się bardzo podoba nadal.
Znaczy kształt deski jest fajny.
Kształt jest fajny.
Tak, zgadzam się, ale twarda, ale twarda.
I tu jest miękkie, miękkie.
Tak, ta skóra tutaj jest fajna, tak?
To znajdź mi kawałek czegoś takiego miękkiego na desce w tym Oplu.
Dobrze, będziemy szukać później.
No przecież wszystko było miękkie.
Nie, tam...
Ale nie aż tak.
No tutaj jest fajne, mięciutkie faktycznie, ale to jest tylko taki kawałek skórzany, no. Ja bym wolał, żeby to było
Coś nam jeździ po bagażniku.
bańka z płynem. Patrzę, sprawdzam wytrzymałość baniek na stacjach benzynowych różnych.
Dobrze.
Patrzę, kiedy pęknie bańka albo to leci korek. Napęd na 4 koła, całkiem oszczędny, tam możesz przełączyć sobie tam tego info, to zobaczysz, ile zużywa średnio paliwa.
Zaraz, o tu mam info.
Gdzie to się wyświetla?
Tu się wyświetla.
Tu taki malutki się wyświetla.
Czekaj, bo ja żeby to zobaczyć to...
No, 8,5 litra.
8,6 litra.
Takie średnie, średnie.
No, proszę pana, dwulitrowy benzyniak.
Dwulitrowy, znaczy powiem,
Wcale nie taki powolny, z automatem.
znaczy przy takiej oszczędniejszej jeździe schodzi o litr.
Bardzo ładny wynik.
Mniej więcej, no tam 7,5 litra, tak.
O, to bardzo ładny wynik.
Natomiast jak się komuś śpieszy, no to ten litr trzeba dorzucić. Ale to i tak całkiem przyzwoity wynik, jak na dwulitrowy, 2 litry, 150 koni. Do tego jeszcze pamiętajmy o tym, że mamy automat.
Prawda. Nie no, strasznie nam po tym bagażniku coś jeździ.
No jeździ, jeździ, no. I jak się wjeżdża jakąś taką drogę pofalowaną, to wtedy on tak zaczyna góra, dół, góra, dół, jak zając normalnie, ale no...
Jak zajączek. No.
Poza tym bardzo fajnie się prowadzi.
Skręca, hamuje.
W tym samochodzie zupełnie nie czuć, że jedziemy w czymś SUV-opodobnym. To jest SUV?
Tak.
Crossover? Co to jest?
To jest SUV,
No to w tym aucie tego w ogóle nie czuć.
który tak... Nie, jakbyśmy jechali zwykłą osobówką, nie czuć masy.
Dobra, wyłączę to, bo rzeczywiście podgrzewanie foteli działa świetnie.
Teraz... Tak.
Nie wiem, czy wiesz, Mazda traktuje rynek polski jako skandynawski.
Jako skandynawski.
W związku z tym mamy większe akumulatory.
Tak. Ale już nie będzie. Od tego roku już nie.
Znaczy się ocieplenie klimatu jednak.
Tak, w wszechobecnej modzie na downsizing silników benzynowych Mazda przeciwstawia się swoją sztandarową filozofię right sizingu.
Right sizing brzmi doskonale, tak.
Tak. Zamiast stosować wysilone turbodoładowane jednostki o małej pojemności, Mazda montuje wysokowydajne i trwałe silniki atmosferyczne.
I ja to rozumiem i doceniam.
Ja też to rozumiem i też to doceniam.
Bardzo mi się to podoba. Tam masz taką całą stronę o różnych systemach na takich ze skrótami dziwnymi.
Ale te BSM, RTCA, MRCC, SCBS, HBC, AFLS.
Poczytaj mi te... A, B, C, D, tak. No.
Tak, tutaj jest dużo takich rzeczy.
No, to jeszcze raz, po kolei. Alfabetycznie poproszę.
Reflektory LED to nikogo nie zaskoczą.
Nie, to tak, No właśnie, konkurs dla naszych widzów.
MRCC.
Co to jest MRCC?
O, albo SCBS.
Nie, to prostsze, ale...
BSM. Prawie jak BSE.
No BSE, tak.
No, RCTA. HBC. AFLS.
Dobra, wytłumacz naszym widzom.
Wytłumaczyć?
Tak, żeby nie musieli googlać.
Dobrze, MRCC. Adaptacyjny tempomat.
Nie dało się tego nazwać jakoś prościej?
Może i się dało, ale po co?
No dobra.
SCBS. System wspomaga hamowanie i zmniejsza ryzyko kolizji przy małych prędkościach. Ten, co hamuje przed szlabanem. BSM. Dba o monitorowanie martwego pola.
Bardzo dobrze.
RCTA. System monitorowania ruchu poprzecznego. Jak wyjeżdżamy z parkingu tyłem, to nam wtedy miga tutaj na tym, czy coś z lewej, z prawej strony jedzie.
Wiem, tak. Bardzo dobrze. To się przydaje. To się naprawdę przydaje. Same przydatne rzeczy.
HBC. Wykrywa pojazd jadący z naprzeciwka lub jadący w tym samym kierunku i automatycznie przełącza światła drogowe na mijania.
To bez sensu.
Tak, to bez sensu.
Zupełnie bez sensu.
Tak. I AFLS.
Czek.
Podnosi bezpieczeństwo jazdy nocą, dostosowując kierunek wiązki świateł reflektorów do kierunku skręcania kierownicą. I prędkości pojazdu. To światła skrętne po prostu.
No cóż, silnik mi się bardzo podoba.
Nie tylko tobie, mi też się silnik podoba.
Skrzynia...
Skrzynia jest taka sobie.
Zdarzyło mi się tym jechać z manualem i było jakoś przyjemniej niż z tą skrzynią, bo ta skrzynia się myli momentami.
No.
Aczkolwiek ona jest dostosowana do takiej zupełnie flegmatycznej jazdy, bo jak się jeździ absolutnie flegmatycznie, to sobie daje radę. Więc może zbyt dynamicznie próbowałeś tym jeździć.
Dynamiczne auto, dynamicznie wygląda, to jadę dynamicznie, no.
Wiesz, naczytałeś się o tym Jimba i Tai albo i jakimś tam innym takim ten jedność z koniem, tak?
Tak. Zespoliłem się z samochodem, tak, jak jeździec, tak, z koniem i faktycznie, tak, jak łucznik.
I jak łucznik.
Może być jak łucznik.
Łucznik na koniu.
Łucznik na koniu. No proszę bardzo. I teraz widzisz, to zaskoczę ciebie, ile kosztuje ten samochód.
No, nie zaskoczysz mnie, to nie są tanie rzeczy, tyle dobroci.
A chcesz poznać cenę wersji z automatem czy bez automatu? Znaczy może najpierw powiem o automacie, a potem powiem bez automatu, żeby było tak porównywalnie do Opla Mokki.
Słuchaj. Dobra.
Więc z automatem cena tej wersji, znaczy właściwie to jest najbogatsza wersja wyposażenia, czyli Sky Passion, która ma wszystko.
Sprawdzimy, czy system działa. System wykrywania emerytów.
Nie wykończyłeś. Najpierw się trąbi poza tym. Potem się hamuje. Wersja z automatem,
No.
ta najbogatsza, czyli Sky Passion, kosztuje 99 400 zł. Oczywiście bez tego lakieru i tak dalej. Podajmy wersję ceny bazowej.
No, czyli leciutko przekroczymy stówkę.
Tak. Natomiast wersja bez automatu, taki zwykły manual, sześciostopniowy, to tak jak tutaj, proszę bardzo, to 94 400 zł.
No. Tanio to nie jest, ale wiesz co?
To nie jest, no ale mamy fajne wnętrze,
No właśnie, szlachetnie wyglądające autko.
małe, do miasta w sam raz.
Ładne, ładne miejskie auto. I tutaj siedzę bardziej jak na krześle.
Przeszkadza ci to?
Wiesz co? W tamtym samochodzie się zupełnie nie czułem jak w suwie. Tutaj się czułem jak w suwie.
Tutaj się czujesz jak w suwie, dokładnie tak. Po to się kupuje na miastkę suwa.
W tamtym się czułem tak przytulnie, trochę sportowo, a tutaj mam takiego suwa, no.
Ale widzę nad dachami innych samochodów, no.
Rzeczywiście, widoczność jest lepsza.
No. No właśnie, do tyłu. Proszę bardzo, mam dużą szybę, widzę dużo w lusterku. Lusterka z boku też, no może nie są tak efektowne jak w Maździe, ale takie są praktyczne lusterka, o, jak się można tak powiedzieć o lusterkach.
Siedzenia są sztywne.
Spełniają funkcję, widać w nich więcej. A chyba o to chodzi w lusterkach, no nie?
Podobno.
No właśnie. Co z tego, że ładnie wyglądają?
Chociaż masz Mercedesa W124, prawda?
Tak, mam.
I co sądzisz o jego lusterkach?
Są symboliczne.
No właśnie.
Znaczy, spełniają wymogi homologacyjne, żeby były.
Trochę inny dźwięk silnika.
No zupełnie inny dźwięk silnika, taki wyższy. No bo mniejsze cylindry, szybciej się tego, no to wyższy dźwięk, no proste.
Tak, ale chyba... Fizyka mówisz.
Fizyka, dokładnie tak, no.
Manual.
Manual. Całkiem przyjemny jak na Opla. Nie ma jakiejś tragedii.
To prawda i ten silnik też jest całkiem przyjemny. Jak na 1.4 turbo doładowane jest naprawdę przyzwoite.
Silnik jest bardzo fajny. Się sprawdzi.
Aha, Miękkie, ale wygląda jak twarde.
O, miękkie. Wygląda jak twarde, no.
A tu twarde. A tu gąszcz przycisków. Zupełnie bezsensowny.
No gąszcz przycisków, no fakt, no.
Gąszcz.
Średnie zużycie mamy 9 litrów na 100 km, czyli nieco więcej niż w Mazdzie, o pół litra. Ale z drugiej strony to wcale nie jest duże jak na samochód z małym, doładowanym silnikiem.
Ale nie czujesz tutaj takiego związku z rumakiem, jak tam.
No tutaj nie czuję takiego związku. Po prostu tutaj jadę samochodem, który jest wyższy, ma napęd na 4 koła, ale tak, żebym chciał tym samochodem szybciej po zakrętach, to jednak nie.
Mhm.
Mazdą mógłbym i sprawia to przyjemność.
No, a tutaj jest suwik.
Tutaj zawieszenie jest bardziej miękkie, tak?
Miękciejsze.
Miękciejsze, miększe, miękciejsze.
Ale fotele twardsze.
Ale fotele twardsze, tak, zgadza się.
Więc tyłek trzęsie się de facto tak samo.
Jezu, musisz tak jechać okropnie źle.
Ale o co ci chodzi? Co okropnie źle?
No bo tak kurna trzęsiesz, majtasz,
Bo ten samochód tak trzęsie i majta.
Ten samochód tak trzęsie, to...
szarpiesz.
Ale mówi, że zawieszenie bardziej komfortowe.
Widzisz.
I ja się z nim nie zgadzam.
Bo kierowca nieodpowiedni.
No tak, no.
Bardziej komfortowe zawieszenie.
I takie wstawki, takie z amelinium, a tam skórka elegancka była.
Skórka. Za ile ta skórka była, no? No 100 tysięcy.
No, a tutaj, proszę pana, a tutaj też tak, też
A tutaj no. No proszę bardzo, Kosmo. Z napędem na 4 koła.
tych aut tak darmo nie dają.
Ja nie mówię, że dają darmo.
Nie dają darmo. I ja już ci mówię, ile ono kosztuje.
Kosmo, napęd na 4 koła, 1.4 turbo.
Kosmo napęd na 4 koła, 1.4 turbo, manualna skrzynia, 84 750.
Tak. No i dziś taniej.
Dużo taniej.
Dużo taniej.
No ale dorzuć jeszcze do tego automat.
Nie ma automatu.
Jest.
Ale nie w benzynie. Czy jest w benzynie?
1.4 turbo automat jest.
Jest. Ile?
A to czekaj, czekaj, bo jest tańszy, ale za to nie ma napędu na 4 koła.
A, no widzisz.
No widzę, że widzę.
No widzisz.
Czekaj, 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 ale nie, czekaj, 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 bo tu jest...
Nie można mieć wszystkiego.
A, bo ja ci podałem cenę promocyjną.
No właśnie.
To teraz ci podam cenę niepromocyjną.
7,5 tysiąca więcej.
No właśnie, 91 750. I to już się zbliżamy.
No to już nie jest tak. No już się bardzo zbliżamy. Ale tu mam trochę więcej miejsca, no.
I ja bym się zastanawiał.
Mam trochę bardziej ustawny bagażnik.
Ale tam mamy ładniejszy samochód.
Dużo ładniejszy, to fakt.
A to jest jednak kobiece autko.
Bardzo kobiece. Zresztą, że
Jedno i drugie jest kobiecym autkiem,
ceny podstawowych wersji są mniej więcej porównywalne, tak? Bo ta w podstawie kosztuje 62 tysiące, coś tam w promocji.
ale musisz chyba... Na drogę patrz, tam patrz.
Patrzę, ja mam podzielną uwagę.
Ta.
Lewym okiem patrzę na drogę, prawym na kartkę.
Aha, zes rozbieżny.
Tak.
No cóż.
Bo ceny wersji podstawowych są zbliżone do siebie, tylko w Maździe w wersji podstawowej dostaniemy tego samego dwulitrowego benzyniaka, tylko trochę słabszego. Bo będzie miał 120 koni.
A jak ktoś wsiądzie i się przejedzie, to myślisz, że wybierze Mokkę?
Jak ktoś wsiądzie i się przejedzie, to wybierze Mazdę.
Bo jest ładniej w środku.
Bo jest ładniej w środku, jest ładniej na zewnątrz.
No myślę, że takich aut nie kupuje się tylko ze względów czysto praktycznych.
Dobrze, to kto kupuje Mokkę w takim razie?
Nie no, mnóstwo ludzi kupuje Mokkę, no.
Grzyby? No wiem, że mnóstwo ludzi kupuje Mokkę.
Nie, powiem ci tak, jeśli chodzi o Opel, to jest to bardzo fajny Opel.
To jest całkiem fajny Opel. Tak.
Przyznaję, całkiem dobry samochód, naprawdę.
Ale jak miałbym wybierać pomiędzy właśnie Oplem a Mazdą,
To
no to chyba jednak wziąłbym Mazdę, no mimo tego, że bagażnik ma mniejszy.
jest gorsza, ale lepsza.
Jest gorsza, ale lepsza, no i o to chodzi, tak?
<laughs> Jest mniej praktyczna, ale sprawia przyjemniejsze wrażenie.
Znaczy dużo przyjemniejsze, bo Mazdą z przyjemnością jeździ się, no to po prostu jest Opel, tak?
Taki bardziej szlachetny samochód.
Praktyczny.
Nic nadzwyczajnego. Może Opla kupują ci, którzy boją się drogiego serwisu japońskich samochodów. Nie wiem, no. Może w ten sposób,
A żeby serwis Opli był taki tani, to nie powiem.
albo mają blisko do serwisu.
No, bliżej na pewno niż do serwisu Opla, niż do serwisu Mazdy.
Ale może są przyzwyczajeni do Opla, jeździli Oplem wcześniej.
No. Nie, dobra, słuchaj, to nie jest tak, że to jest zły samochód i brzydki, bo to nadal jest bardzo ładny samochód, mimo że już jakiś czas na rynku.
No, zaczem. Ja nie mówię, że jest zły. No, ładny jest, jak na Opel. No, zaraz będzie po liftingu, więc wtedy będzie jeszcze ładniejszy.
Będzie jeszcze ładniejszy.
Będzie miał zmienione wnętrze, lepsze materiały.
Myślę, że to są troszeczkę innego typu samochody, dlatego że Mazda bardziej chce konkurować z autami klasy premium. Opel oficjalnie też.
Tak.
Ale tylko chodzi chyba o deklarację. Myślę, że wiesz...
Chyba wiary.
<laughs> Myślę, że bardziej Mazda jest skierowana do tych, którzy rozważają, nie wiem, Audi małe jakieś, BMW.
A może dla tych, którzy w jakiś sposób, nie wiem, którym jazda sprawia przyjemność. A nie tylko chcą przemieszczać się z punktu A do B.
Może i tak.
Nie mogą kupić
Przez G.
co przez G?
Z punktu A do B.
Z punktu A do B.
Przez punkt G.
Przez punkt G? Może być przez punkt G.
Tak jest dobrze.
Nie wiem, gdzie ty jeździsz.
<laughs> Do Grudziądza.
Do Grudziądza. Do Grójca.
Też.
Po jabłuszka. No, Mokka.
No Mokka, no.
No Mokka, no po prostu, no. No Opel, no.